Dzisiaj robimy taki bardzo kompletny przepis na danie główne. Polenta ze świeżej kukurydzy, kurki i karmelizowane marchewki. Zaczynamy. To, czego będziemy dzisiaj potrzebować, to młoda kukurydza, marchewka, kurki, estragon, szalotka, czosnek, porto, oliwa z wytłoczyn oliwnych, sól i pieprz, bulion warzywny, brązowy cukier oraz anyż gwiazdkowy i nasiona kopru włoskiego. Zaczynamy od przygotowania polenty. Musimy ściąć kukurydzę właśnie z kolby. Zdejmuję zewnętrzne warstwy kukurydzy. Ostry nóż w kuchni znaczy musimy uważać, więc zawsze warto mieć gotowe plastry. Stawiamy kukurydzę na sztorc, ścinamy ziarna kukurydzy. Mam już nagrzany garnek, wlewam oliwę z wytłoczyn oliwnych, dodaję kukurydzę, delikatnie solę i dodaję bulion warzywny. Jest to młoda kukurydza i gotować się będzie bardzo szybko. Wystarczy tak naprawdę około 10 minut, aby była miękka. Przykrywam. Kukurydza ma bardzo delikatny smak, dlatego nie dodaję żadnych ziół ani przypraw. Pokroimy teraz marchewki. Patelnia już rozgrzana. Dodaję oliwę z wytłoczyn oliwnych oraz przyprawy. Anyż gwiazdkowy i ziarna fenkuła, czyli kopru włoskiego. Marchewka. Delikatnie solimy i dodajemy szczyptę brązowego cukru. Czas zająć się kurkami. Pokażę Wam bardzo fajny sposób na szybkie i dobre oczyszczenie kurek. Biorę miskę z wodą, w której jest sporo octu. Wystarczy na chwilę je zamoczyć. Piasek praktycznie sam odchodzi. Przekładamy kukurydzę do malaksera. Teraz przetrzemy ją przez drobne sito tak, aby nasze puree, nasza polenta była gładka i delikatna. Przestawiam sobie wodę do blanszowania kurek, abym miał ją blisko. Muszę dobrze posolić tą wodę.
Będę je wrzucał dosłownie na kilka sekund i od razu wyławiał, przekładał do miski z zimną wodą. W ten sposób pozbędziemy się resztki piasku, która mogła się jeszcze nie wymyć podczas pierwszej kąpieli w octowej wodzie. I przekładam kurki do suchej miski. I takie naprawdę duże kurki przekroję na pół. Pokroję szalotkę w drobną kostkę. Wlewam olej z wytłoczyn oliwnych na patelnię. Dodaję szalotkę i lekko zgnieciony czosnek. Po chwili dodaję grzyby. Przygotuję sobie estragon i użyję właśnie całych listków. Podgrzejemy lekko polentę. Dodajemy porto do grzybów. Możemy zastąpić go na przykład wytrawnym białym winem. Solimy i delikatnie pieprzymy. I zdejmujemy z ognia. Najpierw polenta. Teraz marchewki i na sam koniec grzyby. Nie możemy zapomnieć o estragonie. Spróbujmy. Zacznę od polenty. Kremowa, lekko słodka. Naprawdę czuje się smak kukurydzy. Marchewki intensywne, najlepsze zostawiam na koniec. Kurki soczyste, bardzo mięsiste, naprawdę wyraziste. To porto zrobiło tu świetną robotę. Danie, któremu potrzeba poświęcić trochę czasu, ale efekt końcowy naprawdę jest warty tego wysiłku.